Jak nauczyć psa warowania? Twój pies powinien podążać za ręką ze smakołykiem, znać komendę siad. Linki do powyższych filmów znajdziesz w opisie. Przesuwaj smakołyk w kierunku wskazanym przez strzałkę. Zwróć szczególną uwagę, aby pies nie odrywał nosa od smakołyka. Na początku nagradzaj każdy ruch psa zbliżający go do pozycji leżącej, pochylenie głowy czy ruch przednimi łapami do przodu. Jeśli zad psa unosi się, nie nagradzaj. Zacznij ćwiczenie od początku. Doprowadź do sytuacji, kiedy pies kładzie się. Kiedy pies za każdym razem przyjmuje pozycję leżącą, wprowadź komendę. Waruj. Waruj. Wycofuj naprowadzanie smakołykiem powoli. Oddal smakołyk od nosa psa o dwa centymetry, potem cztery i osiem. I tak aż do momentu, kiedy komenda słowna będzie wystarczająca. Kiedy coś nie wychodzi, wróć do poprzedniego etapu. Ułatw zadanie tak, aby pies wykonywał je poprawnie. Nie martw się, jeśli powrócisz do samego początku. Powodzenia!